Hasta la vista, baby!
Radio QUARTZ 402 produkcji byłego Związku Radzieckiego. Radyjko ma fale średnie i krótkie. Udało mi się, z tego co pamiętam, za grosze <clears throat> kupić z jakimś zestawem innych sprzęcików na Allegro. Dodatkowym plusem jest pokrowiec. Jak widzimy, jest zachowany w dobrym stanie. Radyjko to, które tutaj Państwu pokazuję, trafiło do mnie niechodzące, a powodem było zgubienie, urwanie, na jedno to wychodzi, przewodu z podpięciem bateryjki 9V. Tutaj widzimy, że jest brak pokrywki i jest założony <clears throat> współczesny zamiennik rosyjskiego elementu. Radyjko posiada, jak Państwo widzicie, antenę teleskopową. Antena jest niezniszczona, oryginalna. Sprzęcik ten najlepiej działa w godzinach nocnych. I co na nim mamy? <clears throat> Od góry, tylko momencik, schowam antenkę. Od lewej strony antena, skala, medium wele i short wele, chyba to się tak mówi w języku barbarzyńskim, średnie i krótkie. Tutaj w tym miejscu jest strojenie skalą, czyli możliwość wyszukiwania stacji. Od prawej strony wskaźnik załączenia i głośności. Tutaj mamy sterowanie. Od tyłu mamy przełącznik medium, short.
I od kolejnej strony wejścia. Prawdopodobnie jest to zasilanie i słuchawka. Mimo swojego wieku radio w godzinach wieczornych od tam 22 do godziny gdzieś tak 6 nad ranem łapie masę stacji. Nie wiem, czy jeszcze nasi nadają, ale wątpię. Jest to taki zabytek, który udało się przechwycić. Może kiedyś uda się do niego zdobyć klapkę i wtedy będzie już w 100% kompletne. Na koniec umieszczam je w futerale. Pasuje. Nic nie jest za bardzo zjechane. Być może ten futerał by się przydało w jakiś sposób odnowić. Nie wiem, użyć środka, który tą skórę, sztuczną skórę, nie wiadomo co to jest, jakoś by przywrócił do świetności. Także taka ciekawostka nabyta kiedyś w otchłaniach naszego wiadomego portalu akcyjnego. To wszystko. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.